Trzy ćwiczenia na rwę barkową. Stań przy ścianie, oprzyj ręce o ścianę i tak jak raczek powolnymi kroczkami maszeruj do góry tak wysoko, jak tylko dasz radę i z powrotem opuść ręce. I znowu do góry, z powrotem. Złóż ręce jak do modlitwy i w sposób podobny do piły tarczowej powolutku tnij siebie tak wysoko, jak dasz radę. I z powrotem. I jeszcze raz. I z powrotem. Podłóż rękę pod łokieć ręki bolącego barku i za pomocą tej ręki unoś powolutku, tak jak dasz radę wysoko, tą bolącą rękę z bolącym barkiem. Każde z tych ćwiczeń wykonuj powolutku w zakresie bezbólowym. Na początku 2-3 powtórzenia, docelowo 15-20 powtórzeń. Wszystkie ćwiczenia wykonuj w zakresie bezbólowym i koniecznie napisz w komentarzu, czy Ci to pomogło.